Panie Andrzeju, cieszymy się, że możemy pana spotkać na gali. Walczył Andrzej Fonfara. Jak panu się walka podobała?
Bardzo fajnie, wygrał bardzo ładnie, no, prawie knockout. Kontrolował walkę, super.
Widzi pan postępy w jego walce? No wiadomo, zaczynał jak zaczynał na początku. Jak te postępy wyglądają?
Dużo, dużo lepiej jak było, słuchaj, jest krok naprzód.
Myśli pan, że ma szansę w ogóle, wiadomo, jest młody, przed nim cała kariera, ma szansę zrobić tutaj karierę w Stanach Zjednoczonych?
Jeżeli będzie trenował, jeżeli będzie słuchał się trenerów, to na pewno jest.
A wiemy, że trenera ma dobrego, trenera, który trenował pana i nadal trenuje, tak?
Prawdopodobnie. <laughs>
Jak pan spędza czas teraz? Wiemy, że na pewno prywatnie bardziej. Może pan krótko powie, jak pan spędza czas wolny.
Przychodzę na walkę właśnie, przychodzę na walkę i pocieszam wszystkich naokoło. Dziękuję bardzo.
Nie ciągnie do boksu trochę?
Troszkę, <laughs> troszkę.
Troszkę ciągnie? No i co pan z tym robi, jeżeli ciągnie?
Idę właśnie do gymu.
Zbiera się to w panu po prostu, kiedy to wybuchnie.
No jeszcze trzeba poczekać, troszkę trzeba poczekać jeszcze, ze dwa miesiące, no.
Trzeba jeszcze poczekać? No kibice czekają w Polsce, w Stanach. Czekają i no czekają, dostajemy dużo informacji. Wysyłają maile, telefony, dzwonią, co u pana Andrzeja. Kiedy Andrzej Gołota wyjdzie jeszcze do ringu.
Myślę o tym. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję ślicznie.